Dzień dobry, zapraszam na temat czwarty z działu siódmego, a dzisiejszy temat to Wiosna Ludów. Jest to też ostatni temat z tego działu. W tysiąc osiemset piętnastym roku w Europie zwołano Kongres Wiedeński. Kongres, który miał uporządkować tą Europę po podbojach Napoleona. Ale okazało się, że ten Kongres Wiedeński, on niekoniecznie uporządkował ten, tą Europę. Zostały stworzone znowuż nowe państwa, narody zostały połączone i coraz bardziej Europa buntuje się przeciwko tym postanowieniom, chociaż skutecznie wszelkie bunty są zwalczane. Ale przychodzi rok tysiąc osiemset czterdziesty ósmy. Rok bardzo trudny, ponieważ jest to rok, kiedy mocno pogorszyły się nastroje społeczne, ale przez Europę przechodzi też kryzys gospodarczy. Mamy zarazę ziemniaczaną, mamy nieurodzaj, mamy głód i to wszystko powoduje, że przez rok tysiąc osiemset czterdziesty ósmy prze-, można powiedzieć, że przebiega taka fala buntów przez praktycznie wszystkie państwa i to, te wystąpienia społeczne dostaną nazwę Wiosny Ludów. To tak jakby narody budzą się po tym, co Kongres Wiedeński ustanowił, budzą się do życia i nie chcą się godzić na te postanowienia. Jakie mają żądania? Przede wszystkim wszystkie narody, y, żądają tego, żeby rozszerzone zostały prawa obywatelskie na inne grupy społeczne, aby została zniesiona pańszczyzna. Y, y, żądają również poprawy warunków życia i tutaj będzie chodziło o grupy robotników. No i pojawiają się też hasła zjednoczeniowe. Są, y, państwa, narody, które chcą się zjednoczyć w jedno państwo. Mowa tutaj o państwach niemieckich czy państwach włoskich. I pojawiają się też hasła niepodległościowe. I te hasła będą prezentowali przede wszystkim, y, Węgrzy czy Polacy. Ten schemat wystąpień, bo za chwileczkę opowiem Wam o każdym państwie, co takiego się działo, ale ten schemat wystąpień wszędzie jest dokładnie taki sam. To znaczy, ludność wychodzi na ulicę, mamy jakiś bunt, demonstrację, władza ugina się pod, pod naciskiem tych demonstracji, wprowadza, obiecuje pewne zmiany. Po tym, jak lud się uspokoi, jak bunt zostanie opanowany, władza wycofuje się z tych swoich obietnic i bardzo mocno wzmacnia swoją władzę. Przede wszystkim tu będzie mowa o władzy absolutnej. I tak będzie to wyglądało we wszystkich państwach, które dzisiaj Wam opowiem. A zaczynamy od Francji. Od Francji, która od tysiąc osiemset trzydziestego roku istnieje jako tak zwana monarchia lipcowa. I to jest taka monarchia, gdzie rządy sprawował Ludwik Filip, król Ludwik Filip, i z jego rządami wiązało się bardzo wiele oczekiwań społeczeństwa francuskiego, ale okazuje się, że te oczekiwania są po prostu niespełniane przez władcę. We Francji mamy do czynienia z bardzo dużym bezrobociem, mamy dosyć duże skandale finansowe No i osoby buntujące się zaczynają organizować tak zwane bankiety. Bankiety, czyli takie spotkania, podczas których krytykowano króla i domagano się reform. I w pewnym momencie król zakazał organizacji tych bankietów, więc co się stało? Ludzie wyszli na ulicę i rozpoczęła się tak zwana rewolucja lutowa. I mamy ten pierwszy etap, kiedy mamy właśnie bunt. Jak reaguje władca? Król abdykuje, Francja zostaje ogłoszona drugą republiką, zostają tutaj zapowiedziane zmiany, jakie we Francji nastąpią, a zmiany miały dotyczyć tego, że będzie powszechne prawo wyborcze oczywiście dla mężczyzn, że będzie wprowadzona wolność zgromadzeń, zniesiona zostanie cenzura oraz zostaną podjęte działania, które będą miały przeciwdziałać bezrobociu. Lud w tym momencie się uspokaja i okazuje się, że te zapowiedziane zmiany są bardzo krótkotrwałe. Wybucha więc kolejne powstanie i w listopadzie tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku zostaje ogłoszona nowa konstytucja, czyli mamy ten moment znowuż ustępstw wobec buntujących się. Na mocy tej nowej konstytucji ustalono, że władza będzie należała do ludu, będzie wybierany parlament i władzę będzie sprawował prezydent. I tym pierwszym prezydentem zostaje bratanek Napoleona pierwszego, Ludwik Napoleon Bonaparte. I w tym momencie sytuacja się uspokaja we Francji, są osiągnięte tak jakby żądania, ale okazuje się, że te żądania są właśnie krótkotrwałe i już po kilku latach, bo już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku ten sam władca, czyli Ludwik Napoleon Bonaparte, przeprowadza zamach stanu, ogłasza Francję cesarstwem, a sam ogłasza się cesarzem, czyli wzmacnia swoją władzę. Wiosna Ludów przetoczy się również przez Austrię. Austria, która jest dosyć charakterystycznym jak na tamte czasy państwem, ponieważ państwem wielonarodowościowym, ale o tym za chwileczkę. Sami Austriacy żądają reform i żądają ustąpienia znienawidzonego przez siebie kanclerza Klemensa Metternicha. Wychodzą na ulicę, rzeczywiście następują te zmiany, Metternich ustępuje, zostaje powołana Gwardia Narodowa, wprowadzana zostaje konstytucja, która gwarantuje trójpodział władzy i zniesienie poddaństwa. I <clears throat> niby sytuacja jest opanowana, ale okazuje się, że w grudniu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku władca abdykuje, a na, czyli Ferdynand pierwszy abdykuje, ale na tron cesarski zasiada jego bratanek Franciszek Józef pierwszy, który dąży do przywrócenia rządów absolutnych.
Tak jak wspomniałam, że Austria to państwo charakterystyczne, to państwo wielonarodowościowe, to również w tym państwie nastąpiły bunty pewnych narodów. Między innymi występują tutaj pewne grupy, pewne narody, które zaczynają żądać praw politycznych na terenie Austrii. I tu będą występowali i Polacy, i Węgrzy, i Czesi, i Chorwaci. Zostaje wprowadzona konstytucja. Konstytucję popiera również król węgierski, ale zażądano to również od władcy chorwackiego i ziemie tutaj Chorwacji mia-, mają być włączone do Cesarstwa Węgierskiego. I cesarz udziela poparcia Chorwatom, ale Węgrzy uznają to za wrogie działanie i rozpoczynają działania dążące do odzyskania niepodległości. I na czele tych działań staje między innymi Lajos Kossuth, czyli ten węgierski rewolucjonista, niepodległościowiec, ale w tych działaniach wspierają go również Polacy, między innymi Józef Bem. Jest krótkotrwały sukces, odnoszą ci buntownicy krótkotrwały sukces do momentu, kiedy Austriacy nie poprosili o pomoc cara Rosji Mikołaja pierwszego. Car Rosji wkracza na ziemię austriackie i Węgrzy ponoszą klęskę, nie odzyskując niepodległości. Wiosna Ludów przetacza się również przez państwa niemieckie. Zaczyna się od, ona, ona od buntu w Berlinie. W wyniku tego buntu yy, ówczesny władca idzie na ustępstwa, a tym władcą jest Fryderyk Wilhelm czwarty. Yy, zobowiązuje się do tego, że będzie zwoływany parlament, że zniesiona zostanie cenzura i uchwalona zostanie konstytucja. W związku z tym buntownicy wycofują się. Król spełnia część obietnic, bo między innymi nadaje konstytucję, na mocy której zostają przyznane podstawowe prawa obywatelskie i wolności, ale jednocześnie zostaje zatwierdzone to, że jest silna pozycja władcy i niezależność od decyzji dwuizbowego parlamentu. Czyli można powiedzieć, że tutaj na terenie państw niemieckich mamy taką sytuację, taką troszkę pół na pół. Z jednej strony mamy pewne ustępstwa, czyli mamy te prawa i wolności obywatelskie, ale z drugiej strony podkreślona zostaje bardzo silna władza królewska. Pojawiają się również takie dążenia niepodległościowe, dążenia, przepraszam, zjednoczeniowe. Tutaj w okresie Wiosny Ludów państwa niemieckie podejmują niestety nieudaną próbę zjednoczenia, ale pomimo tego, że to jest nieudana próba, to rozbudzono taką świadomość narodową, że państwa niemieckie powinny być zjednoczone. Bardzo podobnie sytuacja będzie wyglądała w państwach włoskich, ponieważ tutaj Włosi będą dążyli do tego, aby odzyskać niepodległość, niepodległość spod rządów austriackich, a następnie zjednoczyć się.
Rewolucja wybucha w północnej części Włoch, następnie ona się ogarnia również państwo kościelne. Tutaj papież Pius dziewiąty zostaje wygnany, ogłoszona zostaje wtedy Republika Rzymska, na jej czele stanie Giuseppe Mazzini, ale papież uzyskuje pomoc zbrojną w Francji i po kilku miesiącach wraca do władzy i kolejno zaczynają upadać rewolucje w różnych częściach Włoch. Więc tutaj te dążenia niepodległościowe i dążenia zjednoczeniowe również się nie udały. Ogólnie jakie my mamy skutki tej wiosny ludów, która przetoczyła się w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku przez Europę? Na pewno będziemy, są te nieudane próby zjednoczenia, ale pokazane jest to społeczeństwu, że ma społeczeństwo, czy włoskie, czy niemieckie, to poczucie jedności. Jest skutkiem również to, że dążenia niepodległościowe nie odniosły żadnego sukcesu. Tu i Polacy, i Węgrzy ponoszą klęskę, ale do skutków pozytywnych na pewno możemy zaliczyć demokratyzację w tych państwach, ponieważ tutaj pojawiły się konstytucje i w konstytucjach jest zapis o poszanowaniu praw i praw obywatelskich. Następuje również uwłaszczenie chłopów i takim skutkiem tej wiosny ludów jest również to, że ten ład wersalski został zachwiany i coraz większą siłę ma, coraz większą siłę polityczną mają robotnicy. I to są takie podstawowe skutki wiosny ludów. I te wydarzenia rewolucyjne z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku tak naprawdę ominęły bardzo szerokim łukiem takie dwa państwa. Przede wszystkim wiosna ludów nie występowała w Wielkiej Brytanii, a to dlatego, że dotychczasowe spory, jakie były w społeczeństwie, rozwiązywano już w istniejącym parlamencie. I Wiosna Ludów również nie miała miejsca na terenie Rosji, albowiem tutaj wszystkie instytucje państwowe wzmacniały i dążyły do wzmacnienia władzy cara, a tajna policja bardzo skutecznie przeciwdziałała wszelkim spiskom, jakie mogły być na terenie Rosji. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że bardzo duży udział w wiośnie ludów mieli Polacy. Już wcześniej wspomniałam o Józefie Bemie, który walczył o niepodległość Węgier, ale również Ludwik Mierosławski, znany nam chociażby z działalności emigracyjnej. Ludwik Mierosławski walczy, jest uczestnikiem walk na Sycylii, I, i walczy po stronie tego zjednoczenia się państwa włoskiego. Wartym tutaj wspomnienia jest również Adam Mickiewicz. Adam Mickiewicz, który jest organizatorem polskiego takiego legionu, który będzie walczył właśnie na Półwyspie Apenińskim i będzie walczył z Austriakami. To wszystko z dzisiejszej lekcji, to jest ostatni temat z działu siódmego i przed nami jeszcze tylko jeden dział, dział ósmy. Dziękuję i zapraszam na kolejne nasze lekcje.